czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Giblartar był spokojny i bezchmurny. W pełni majaczyła noc. O godzinie dwudziestej trzeciej zero siedem maszyna oznaczona A L pięćset dwadzieścia trzy oderwała się z pasa startowego, by po zaledwie szesnastu sekundach runąć do morza. Huk uderzenia i ogarniająca ciemność na chwilę zagłuszyły krzyki rozpaczy. Z Liberatora nie odbił się żaden sygnał radiowy. Jego zawartość zniknęła pod falami morza Alboran. Tamtej nocy zginął premier rządu R P na uchodźstwie i naczelny wódz P S Z. Jedyną ocalałą osobą był czeski pilot, major Eduard Przehrhal. Jakim cudem ten doświadczony lotnik uratował się z katastrofy, której ofiary spoczęły na dnie? Jeszcze bardziej zdumiewające były szczegóły jego ratunku. Przehrhal, znany w dywizjonie z niechęci do kamizelki ratunkowej, tym razem ją założył. Dokładnie jakby ktoś mu rozkazał wyjść z Liberatora przygotowanym na dramat. Nurkowie znaleźli go nieprzytomnego, lecz żywego. W niewielkiej żaglówce ratunkowej opowiadał potem, że silniki maszyny w pewnym momencie zgasły, jakby ktoś je bezszelestnie wyłączył. Krążył krąg podejrzeń. Co wydarzyło się na pokładzie w tych ostatnich sekundach?
Po uderzeniu w wodę pękł magazyn pocztowy samolotu. Na płyciźnie przed pasem startowym znaleziono dwa worki poczty wysunięte z otwartego luku bagażowego. Zupełnie osobno na asfalcie startowym natrafiono na zwłoki Jana Gralewskiego, kuriera Komendy Głównej A K. Jego ciało leżało tam, co sugeruje, że nie wszyscy odeszli z pokładu w chwili uderzenia. Ponadto część pasażerów nigdy nie została odnaleziona. Zaginęły między innymi zwłoki córki Sikorskiego Zofii Leśniowskiej oraz adiutanta generała Kulakowskiego. Także zespół śledczy nie odnalazł pełnej manifestu lotu. Lista pasażerów zaginęła, jakby skutki katastrofy miały być zatopione pod falą milczenia. Tymczasem oficjalne ustalenia były krótkie. Brytyjska komisja R A F, powołana zaraz po katastrofie, orzekła w raporcie, że przyczyną był zablokowany ster wysokości i zaklinała, że nie było sabotażu. Ale znawcy lotnictwa drapią się w głowę. Każdy pilot amator wie, że samolot z uszkodzonym sterem wysokości nie oderwie się w powietrze. Liberator jednak wzbił się w górę na pełnym kursie, by po chwili zanurkować. Po inżynieryjnej analizie symulacyjnej okazało się, że maszyna mogła wodować spokojnie, bo stery były sprawne. Zablokowanie drążków tuż przed startem? Taki scenariusz nie daje szansy ucieczki. A jednak przepełniający pustkę wrak sugeruje wiele innych możliwości. Czy naprawdę awaria nastąpiła nagle, czy też ktoś przygotował gęsty rój fałszu?
Historia katastrofy w Gibraltarze to labirynt niejasności.
Dziwną uwagę wzbudziło chociażby zachowanie Pszchala. Jakby w przypływie szoku sam założył kamizelkę. Sam pilot po latach twierdził, że zrobił to instynktownie, przed wyjściem z wodnego wraku. I to może być prawda, ale równie dobrze można to odebrać jak prowokacyjny znak. Jeszcze przed startem doszło do niecodziennych zmian. Dotychczasowy drugi pilot, major Wilfred Herring, miał zostać zastąpiony młodszym oficerem, pułkownikiem Świrem Johnsonem. I to on rzekomo pilotował Liberatora tamtej nocy. Czy ktoś przygotował modelowy zespół, by na pokład mogła wejść ukryta siła? Zwolennicy teorii zamachu przywołują nawet doniesienia, że na samolot poza generałem i jego pasażerami dostał się tajemniczy zabójca albo zabójcy, który zginął razem z resztą ofiar lub zbiegł sprytnie przed katastrofą. Ślady po jego obecności to między innymi otwarty właz bagażowy z wysypaną pocztą i zwłoki Gralewskiego pozostawione na asfaltowym pasie startowym. Jakby celowo pokazano, iż coś nieprawdopodobnego zdarzyło się przy samym lotnisku.
Dziwne relacje świadków także budzą podejrzenia. Pszchal, zziębnięty od soli morskiej, sprzecza się teraz z relacjami innych. Mówił na przykład, że samolot się nie palił, a tymczasem część świadków słyszała pojedyncze wybuchy w maszynie. Jeden z marynarzy ponoć zobaczył błysk ognia tuż nad skrzydłem. Pilotowi grożono, by milczał. Według niektórych wersji Brytyjczycy mieli tłumaczyć mu, że zostanie poważnie ukarany, a nawet, że zginie jego narzeczona, jeśli poruszy temat spiskowego tła. Czyżby ostrzeżenie, by pomilczał o prawdzie? Tyle samo tajemnic kryje nowa gra liczb. Czy Liberator startował o dwudziestej trzeciej pięć czy dwudziestej trzeciej siedem? Czy kapitan ostrzegał o jakichś nieprawidłowościach? Dlaczego tak dokładnie gaszono silniki po uderzeniu? Przechwycone wyłączenie tuż przed uderzeniem chroni przed eksplozją. Wszystko zdaje się pasować do jednego obrazu. Ktoś pozostawił starym aliantom fałszywy wniosek. A gdy poniżej rozniosła się wieść o utonięciu wodza, Niemcy zaczęli krzyczeć o bolszewicko-brytyjskim zamachu i nazwali Sikorskiego ostatnią ofiarą Katynia. Mieli w tym swój cel propagandowy, sianie nieufności między Polakami a aliantami, lecz nawet niemiecka dezinformacja nie tonuje postrzegania sprawy jako zbrodniczego przewrotu.
Tłem tych wydarzeń był ogromny polityczny konflikt. Sikorski w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku stał się symbolem nieustępliwej walki o polskie racje, a te w oczach Stalina i części zachodnich przywódców były utrudnieniem. Naciskał na ścisłe wyjaśnienie zbrodni katyńskiej, ujawnionej trzy miesiące wcześniej, nie dawał sobie wmówić sowieckich kłamstw. Prowadził też twarde negocjacje w sprawie Kresów Wschodnich, Lwowa, Wilna, Grodna, których oddania domagał się Stalin.
Sikorski nie zgadzał się na bezwzględną rewizję granic zaproponowaną przez przywódców sowieckich i im sprzymierzonych. Wiedział, że Polska oczekuje przywrócenia swoich historycznych południowo-wschodnich rubieży. To jego bezkompromisowe stanowisko budziło wściekłość Kremla. Dla Stalina prezydent Roosevelt i premier Churchill byli niejednokrotnie łatwiejsi do negocjacji. Polski premier rozumiał wschodni dyktat jak nikogo. Eliminacja Sikorskiego była dla Moskwy prawdziwym politycznym skarbem. Pozbyto się oporu najważniejszego polskiego lidera i zagwarantowano, że żadna sprawa Katynia czy polskich Kresów nie stanie więcej sojuszowi na drodze. Bez Sikorskiego, wobec decyzji Wielkiej Trójki w Teheranie i Jałcie, Polska stała się pionkiem. Stalin zyskał wolną rękę do wycięcia z mapy tych ziem, których utrzymania żądał przecież nasz przywódca.
Nie da się też pominąć roli Brytyjczyków. Sikorski był dla nich ważny, ale również kłopotliwy. Drążył na konferencjach aliantów temat Katynia, kwestionował brytyjsko-radzieckie ustalenia co do granic. Gdy wybuchła wojna w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, Londyn potrzebował oddanych sojuszników, więc traktował Polskę lojalnie. Teraz zaś Polska stawała się kulą u nogi alianckiej dyplomacji. Dochodziło do politycznych spięć. Sikorski żądał od Zachodu nie tylko wsparcia militarnego dla swych polskich dywizji na wschodzie, ale i twardego respektowania przynależnych Polsce ziem. Peryskop międzynarodowej polityki doprowadził do sytuacji, gdzie alianci, zwłaszcza Wielka Brytania, zaczęli postrzegać Sikorskiego jako uciążliwego czynnika, który psuje delikatny sojusz z Moskwą. Dlatego większość materiałów o katastrofie zaległa w archiwach. Brytyjczycy skrzętnie ukrywali raporty komisji śledczych, które mogły ujawnić niejasne okoliczności. Przez dekady przetrzymano w archiwach wszelkie dokumenty dotyczące śmierci wodza, rzekomo do dwa tysiące pięćdziesiątego roku i dalej, co więcej niż standardowe trzydziestoletnie klauzule. Ciała spoczęły w Newark bez żadnej autopsji, a fotografie okaleczonego ciała zniknęły, jakby ktoś wykreślił niewygodne dowody. Nawet podczas powtórnej ekshumacji w dwa tysiące ósmym roku nie przeprowadzono wszelkich możliwych badań. To wszystko wygląda na szybką operację zacierania śladów.
Czy więc można wierzyć w przypadek? Pokład Liberatora krył też dokumenty polskiej dyplomacji, kluczowe materiały polityczne, które nie miały trafić w niepowołane ręce. Układ wydłużających się tajnych klauzul w brytyjskich archiwach sugeruje jedno. Alianci boją się, że prawda o śmierci Sikorskiego ujrzy światło dzienne. Stalin ze swej strony zyskuje absolutnie. Dopiero teraz łatwiej przegłosować ingerencję w granice i przyszły rząd Polski bez potężnego, niezależnego wodza na emigracji.
W moskiewskich gabinetach celebrowano zapewne jego zniknięcie. Choć oficjalna wersja mówi dziś o nieszczęśliwym wypadku lotniczym, pytania piętrzą się wciąż jedno za drugim. Liczne fakty przybierają kształt demaskujący zbrodnię.
W konfrontacji wszystkich poszlak odpowiedź wydaje się jednoznaczna. Scenariusz katastrofy jest tak niespójny, jakby miał służyć zakamuflowaniu czegoś o wiele bardziej niebezpiecznego. Gdy poukładać w logiczną całość dziwne zeznania, zmienione ustalenia techników, polityczne napięcia między Sikorskim a mocarstwami, nie pozostaje żadnych wątpliwości. Nie było to zwykłe nieszczęście. Zbyt wiele faktów wskazuje na precyzyjnie zaplanowany zamach, wymierzony w jednego człowieka i w całe państwo, które on reprezentował. Wniosek jest prosty. To nie był wypadek. To był świadomy, zimny zamach.